Dzień dobry. Witam serdecznie Was wszystkich. Miło mi, że y, posłuchacie teraz trochę y, wiadomości ode mnie. Chciałbym tylko Was prosić, żebyście wsparli moją zbiórkę na protezę sportową i na wydanie książki. Jest to dla mnie bardzo ważne, bowiem to by dawało mi radość i szczęście, ponieważ bieganie było dla mnie czymś wspaniałym i marzę o tym cały czas, żeby dalej wrócić, a pisanie jest moją drugą pasją, którą odnalazłem po tym, kiedy myślałem, że wszystko już się e, skończyło, ale się nie skończyło. Dziękuję Wam <laughs> wszystkim za, za to, że jesteście. E, Życzę Wam wszystkiego dobrego i jeżeli wiem, że te osoby, które mnie wspierają, to robią to z serca i za to bardzo dziękuję. Proszę, kto będzie mógł, to żeby mnie wsparł i żeby mógłby mógł biegać i żeby mógł spełniać swoje pasje i marzenia, bo nadzieja umiera ostatnia. Dziękuję, Norbert Mendyk. Pozdrawiam i życzę was, Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję.